Starosto, dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, spotykamy się na bulwarze zamkowym przed kampanią wyborczą i rozmawiamy dziś z panem starostą Wojciechem Cymerysem o problemach mieszkańców miasta, powiatu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Tak jak wspomniał pan Zbyszek, spotykamy się dzisiaj 3 listopada. Jestem dzisiaj na urlopie, także możemy swobodnie rozmawiać. Nikt nas nie posądzi o to, że prowadzimy jakąś kampanię wyborczą w godzinach pracy czy na terenie urzędu starostwa.
Panie starosto, wielu mieszkańców nurtuje sprawa szpitala sztumskiego. Była poruszona w ostatniej sesji. Chodzi o pensje pracowników. Wiem, że pan kontaktował się z panią dyrektor w sprawie zaległych pensji. Jak wygląda sprawa na dzisiaj?
Tak, jak już powiedziałem wcześniej, sprawy szpitala są też ważne i wielokrotnie to podkreślaliśmy, także z mojej informacji, jaką uzyskałem od pani dyrektor, na dzień dzisiejszy nie było zaległości dla pracowników na etacie, były zaległości dla pracowników kontraktowych, ale pani dyrektor w piątek poinformowała mnie, że do piątego będzie to zostało tylko 25% zaległych pensji dla kontraktowców tak zwanych, czyli do piątego i ta grupa zawodowa wyraziła zgodę, że poczekają na te zaległe pobory do 5 listopada.
Panie starosto, no, wypłata za pracę jest rzeczą świętą. Orientuje się pan, że lekarze postawili sprawę na ostrzu noża, można powiedzieć skalpela i zagrozili, że mogą odejść od łóżek. Jak sytuacja wygląda na dzień dzisiejszy i czy jest szansa, żeby ten spór zażegnać na przyszłość?
Ja myślę, że tak, że lekarze mają tak samo prawo do otrzymywania wynagrodzenia za pracę jak każdy inny pracownik, bo to jest święte prawo pracownika i tego to nie powinno być naruszane. Niemniej jednak myślę, że ta sprawa została tak postawiona, ale lekarze oprócz tego, że za swoją pracę otrzymują pieniądze, to też myślę, że także oni czują się powołani do tego, żeby jednak nieść ulgę pacjentom i to był taki element, jak gdyby takiej walki o to swoje wynagrodzenie. To nie powinno tego być, ja nad tym ubolewam. Niemniej jednak chciałbym powiedzieć, że my jako zarząd powiatu robimy wszystko, aby do takich sytuacji nie dochodziło i co już powiedziałem chyba na poprzedniej sesji, że przede wszystkim są ważne dla nas, żeby pracownicy otrzymywali pieniądze na czas, a my za czynsz dzierżawny, który też szpitale nam zalegają, jesteśmy w stanie poczekać. Nie, to nie znaczy, że będziemy czekać w nieskończoność. Też prowadzimy rozmowy z zarządem szpitala Polskiego S.A. w Katowicach, ale te wypłata świadczeń pracownicy to jest priorytet.
Panie starosto, no, w ostatnim czasie pan wyraził zgodę na organizację na sali starostwa na terenie szpitala balu dla niepodległej z okazji odzyskania niepodległości przez Polskę i 10. rocznicy stowarzyszenia. No, ukazał się wpis niestety burmistrza miasta, który nawoływał Żeby odwołać ten bal w związku z trudną sytuacją szpitala. Jakie jest Pana stanowisko w tej sprawie?
Moje stanowisko jest niezmienne. Ja z prośbą zetknąłem się już w maju, bo chcę przypomnieć, że ta prośba o zorganizowanie tego balu na dzień 8 listopada wpłynęła do nas bodajże pod koniec czy połowie maja i wtedy stanowisko było tak jak zawsze w tego typu przypadkach. My nie blokujemy żadnej inicjatywy mieszkańców, żeby mogli skorzystać z tej sali. Czy to będzie Stowarzyszenie Samorządne Powiśle, czy każde inne stowarzyszenie, czy inna grupa zawodowa, czy pielęgniarki, czy zakład karny, czy jakaś inna. Zawsze udostępniamy tą salę, bo ona jest po to wyremontowana, żeby służyła mieszkańcom. Także mówię o tym tak z całą otwartością, ta prośba wpłynęła już w maju o udostępnienie tej sali w tym dniu. Ja zdania nie zmieniam i to organizatorzy podejmują decyzję, czy ten bal się odbędzie, czy nie. My w żadnym wypadku nie blokujemy tej inicjatywy.
Rozumiem, czy szansa jest na zorganizowanie tego balu, zwłaszcza że to jest bal charytatywny dla dziecka chorego na raka, prawda?
Znaczy, no ale jeszcze raz chcę powiedzieć, że my nie blokujemy tej inicjatywy i także proszę, jeżeli organizatorzy chcą tą salę wykorzystać do tak szczytnego celu, to bardzo proszę.
Oczywiście. Panie starosto, zna Pan sytuację finansową szpitala, że nie jest najciekawsza. Chodzi o spółkę nie tylko szpitala sztumskiego, ale chodzi o całą spółkę Szpitale Polskie. Obecny nowy prezes, która pani przyszła z innej spółki medycznej, nowy szpital, jest to spółka konkurencyjna. Czy istnieje sytuacja, że szpitale, spółki się połączą i jak wygląda sprawa w tym momencie szpitala sztumskiego?
Proszę pana, spółka Szpitale Polskie S.A. jest jedynym dzierżawcą, która wygrała przetarg na prowadzenie tych usług medycznych w 2009 roku i ówczesny zarząd powiatu sztumskiego podpisał umowę dzierżawy z tą spółką. Dzisiaj wszelkie takie jakieś spekulacje na temat, czy się połączą, czy zmienia się ilość właścicieli, czy skład właścicieli, czy udziały właścicieli, to nie dotyczą to zarządu powiatu sztumskiego. Na dzień dzisiejszy my tylko przestrzegamy, żeby spółka, która wygrała ten przetarg i stała się operatorem tych świadczeń medycznych, dalej wypełniała swoją rolę. Dlatego czy pani Monika Podziewska, która jest nowym prezesem zarządu spółki Szpitale Polskie S.A. w Katowicach, czy ona przyszła ze spółki Nowy Szpital, czy z mojej wiedzy mieliśmy z nią rozmowę, z wicestarostą rozmawialiśmy w ubiegłym tygodniu, ona mówiła, że jeszcze była dyrektorem jakiegoś szpitala powiatowego w Śremie. Nie wiem, nie znam kulis, czy to była spółka, czy to była spółka samorządowa, czy to był samodzielny publiczny zespół opieki zdrowotnej, tego nie wiem. Natomiast myślę, że właściciele spółki Szpitale Polskie S.A. w Katowicach robią wszystko, żeby tutaj te świadczenia medyczne były realizowane w pełnym zakresie, jaki mają kontrakt.
Panie starosto, jak skomentuje Pan sprawę? W Połczynie Zdrój powiat, starosta wymówił dzierżawy szpitala szpitalom polskim. Jak pan skomentuje tę sytuację?
Ja tego nie skomentuję, bo nie znam sytuacji, w jakiej znalazł się powiat w Połczynie Zdroju, czyli powiat Świdwin, bo to jest powiat świdwiński. Natomiast nie znam też osobiście starosty świdwińskiego, który taką decyzję, czy zarząd, bo to starosta jest przewodniczącym zarządu, więc tutaj te wszelkie decyzje podejmuje rada i zarząd. Jeżeli uznali, że taka jest konieczność, to jest prawo samorządowe, które jest realizowane na każdym etapie samorządu i w każdej części Polski. My jesteśmy samorządem sztumskim i my rozważamy jako samorząd i Rada Powiatu, czy Zarząd Powiatu Sztumskiego rozważamy taką ewentualność, która jest najbardziej korzystna dla mieszkańców i tej linii będziemy się trzymać do końca.
Panie starosto, szpital zostawmy na boku. Zajmijmy się teraz, poruszmy sprawę szkolnictwa w Sztumie. Jak wygląda nabór do szkół w naszym powiecie?
Nabór do naszych szkół jest, rozmawiałem tu z dyrektorami w ubiegłym tygodniu, mieliśmy też, to było przedmiotem Komisji Edukacji, która działa przy naszej radzie i także na sesji o tych problemach rozmawiamy. Dwie szkoły mają nabór na tak podobnym poziomie jak w roku ubiegłym, to jest zespół szkół Kasprowicza i zespół szkół w Dzierzgoniu. Natomiast w Barlewiczkach jest nabór zwiększony do każdego typu szkół, łącznie ze szkolnictwem dla dorosłych. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć o jednej rzeczy, że my w ubiegłym roku zaobserwowaliśmy zmniejszenie naboru do naszych szkół, a jest to spowodowane niżem demograficznym, jak również tym, że część młodzieży kontynuuje naukę w szkole ponadgimnazjalnej poza granicami naszego powiatu z różnych przyczyn. Mogą to być przyczyny takie, jak nie ma takiego kierunku u nas, na przykład szkoła mundurkowa, tak w cudzysłowie mówiąc, w Malborku, czy jakaś inna szkoła, na przykład wiem, że absolwenci Zdolnych z Pomorza, znaczy uczestnicy tego programu Zdolni z Pomorza kontynuują naukę, na przykład jeden nawet dostał się do liceum lotniczego w Dęblinie. Także to jest jak gdyby jedna przyczyna. Druga też jest pewnie to, że niektórzy rodzice czy młodzież wybierają szkoły w sąsiednich powiatach z uwagi na jakieś spełnienie swoich oczekiwań czy ambicji. Myślę, że jest to, no, ja uważam, że jest to nie ma takiej potrzeby, żeby kontynuować, bo da naukę w innej szkole, tylko jeżeli tego typu szkoła znajduje się na terenie powiatu sztumskiego, bo chcę przypomnieć, że nasze liceum zawsze było bardzo dobre i dalej uważam, że jest takie. Dwoje z trójki moich dzieci ukończyło to liceum, oboje, bo córka i syn skończyli studia. Syn Politechnikę, córka Uniwersytet Toruński i myślę, że byli doskonale przygotowani do tej kontynuowania nauki na wyższych uczelniach. I dzisiaj, bo tutaj rozumiem pana pytanie, że nabór jest mniejszy, bo wyniki matur, już o tym mówiłem, wyniki matur to nie zależą, Też głównie od szkoły, to przede wszystkim młodzież decyduje, czy te wyniki są pozytywne, czy zdadzą tą maturę, czy jej nie zdadzą. Natomiast myślę, że my jako samorząd powiatowy robimy wszystko, aby te wyniki, żeby ta młodzież miała szansę przygotowania się do tego najważniejszego w życiu egzaminu. Ale też zaobserwowałem, to już wielokrotnie mówiłem, że dzisiaj ambicje młodzieży są takie, ja tak nie chciałbym powiedzieć, że małe, tylko że troszeczkę ograniczone w stosunku do tego, jak ja kontynuowałem naukę w szkole średniej i nas do tego nikt nie musiał zachęcać, żeby tę maturę zdać, a dzisiaj młodzież spotkałem się z takim twierdzeniem, traktuje to na zasadzie, że albo się uda, albo nie, to wtedy jakoś to będzie. To jak gdyby jedno, co już powiedziałem, ale my robimy wszystko jak samorząd, żeby szkoły były doskonale wyposażone w pomoce dydaktyczne, w kadrę. Też są realizowane programy, które mają zachęcić do rozwoju, rozszerzenia wiedzy dla tych uczniów, którzy z tego chcą skorzystać. To są niemałe pieniądze.
No, dzięki, że rozmawiamy na neutralnym miejscu, mogę się zapytać, czy może jest szansa, że w nowej kadencji obydwu rad wpłyną projekty, które pomogą właśnie podnieść nie tylko poziom matur i szkolnictwa, ale też chyba zwiększenie naboru do naszych szkół, bo to się wiąże też z subwencją powiatową, prawda?
Oczywiście ta subwencja jest ważna, bo ona za uczniów, jak to mówię, popularnie idą pieniądze, ale myślę, że to też będzie wynik tego, że już ten wyż demograficzny obserwujemy na razie w szkołach podstawowych, w tych najmniejszych klasach, najniższych czy tych początkowych, ale to z czasem dojdzie do szkół średnich, ale myślę, że nowa perspektywa finansowa, którą Polska wejdzie 2015-2020, na pewno będą tego typu projekty możliwe do zrealizowania i samorządy, każdy samorząd będzie szukał takich rozwiązań, żeby pozyskać te środki dla zwiększenia atrakcyjności swoich szkół.
I poprawy nauki, wyników nauki.
Oczywiście.
Panie starosto, ulica Kochanowskiego, chodnik, dziury w chodniku. Osobiście byłem sprawdzić wczoraj i faktycznie dziura jest, także małe dziecko może wpaść do studzienki, krzywy chodnik. Panie starosto, jak wygląda sprawa przynajmniej tej części już, tej ulicy Kochanowskiego, która ma być połączona z rondem zaplanowanym przez władze gminne?
No jeżeli tam jest jakaś dziura, to na pewno podejmiemy wszelkie działania, żeby to zabezpieczyć, żeby nie stwarzało zagrożenia dla pieszych czy dla mieszkańców, którzy tą ulicą muszą jednak spacerować. Chciałbym powiedzieć, że jest opracowana już dokumentacja przebudowy tej ulicy od momentu, kiedy rondo kończy swój jak gdyby bieg, czyli to skrzyżowanie z drogą krajową 55 naszej ulicy Kochanowskiego, drogą powiatową. I od tego momentu, w którym to miejscu to jest tak gdzieś na wysokości, jak się rozpoczyna cmentarz ten ewangelicki, to jest przygotowana dokumentacja, która zakłada przebudowę właśnie jezdni, przebudowę chodników, stworzenie takiego ciągu pieszo-rowerowego aż do ogródków działkowych i tutaj te wszystkie niedogodności na pewno zostaną usunięte. Niemniej jednak ten projekt jest blokowany No, dzisiaj nie możemy go jak gdyby zrealizować, bo nie możemy, miał być ta cała dokumentacja miała być zakończona, pozwolenie na budowę, jednak tego nie można uzyskać, bo nie mamy odwodnionej tej ulicy. Ta sprawa jest w toku i tutaj wszystkim jest wiadomo, że sprawę odwodnienia blokuje właściciel działek przyległych do naszej drogi, ale myślę, że to zostanie, uporamy się z tym i wtedy już będzie można będzie tą ulicę wyremontować. Chcę tu powiedzieć, że rozmawiamy dzisiaj w poniedziałek, a w piątek na stronie Urzędu Wojewódzkiego ukazała się informacja, że na przyszłoroczny schetynówki powiat sztumski otrzyma na pewno dofinansowanie, bo w tym konkursie ogłoszonym przez wojewodę wnioski składaliśmy do 30 września, powiat sztumski zajął pierwsze miejsce. To jest no, po raz drugi zajęliśmy pierwsze miejsce w tym konkursie. Myślę, że tutaj bez żadnych problemów te remonty zaplanowane w roku przyszłym zostaną zrealizowane.
No to gratulacje dla samorządu.
Tutaj chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim samorządom powiatu sztumskiego, czyli wszystkim gminom, bo każda gmina weszła w ten projekt z jakąś częścią swojej drogi. W związku z tym te partnerstwo drogowe też jest wysoko punktowane, do tego dochodzą jeszcze inne elementy i na terenie każdej gminy w przyszłym roku zostanie znowu wyremontowany kilka kilometrów dróg. W sumie mamy ich ponad 12 kilometrów. Także to jest bardzo dobra wiadomość. Ja się cieszę, że będzie można znowu kilka dróg naprawić dla dobra mieszkańców.
Panie starosto, mamy kampanię wyborczą. Pan jako kandydat PSL do Rady Powiatu startuje w tegorocznych wyborach. Czy będzie pan się ubiegał o mandat, o stanowisko starosty?
Znaczy będę na początku ubiegam się o mandat radnego, bo żeby zostać starostą, trzeba być radnym Rady Powiatowej w Sztumie. Natomiast nie ukrywam, że już od kilku lat mówiłem, że nie boję się tego wyzwania, nie boję się być starostą, nie boję się żadnych trudności, które z tego stanowiska wynikają i myślę, że jeżeli zostanę radnym, to tutaj ukłon w stronę wyborców, bo to wyborcy muszą zadecydować, żeby najpierw został radnym, a później już układ jak gdyby radnych w Radzie zdecyduje, bo wybory są tajne. Głosujemy, przypomnę, na kandydaturę starosty głosuje się w sposób tajny, więc jeżeli zostanę radnym i radni z kolei powierzą mi to zaszczytną funkcję, to na pewno ją przyjmę i będę starał się sprawować tak jak przez 4 lata dotychczas.
Panie starosto, no, kampania w toku, no jednak już mieliśmy kilka sytuacji, rozdawanie ulotek w urzędzie, no i oraz praca syna przewodniczącego PSL w powiecie sztumskim. Jak pan widzi tę sytuację?
To znaczy odpowiem na tę pierwszą kwestię, jeżeli chodzi o zachowanie pana radnego Kani, ono nie powinno mieć miejsca. Wiem, że ja obserwowałem to w internecie, że w czasie odpowiedzi na pytania, które radni zadają staroście, pan Kania rozdawał ulotki. Myślę, że troszeczkę nie pomyślał, że za szybko jakoś to zrobił, bo w ogóle nie można prowadzić kampanii wyborczej na terenie na terenie Urzędu Starostwa, czy budynku starostwa, w związku z czym my tu dzisiaj siedzimy na neutralnym, powiedzmy, gruncie, żeby nie było żadnych z tego tytułu pomówień. I wiem, że pani przewodnicząca Rady zwracała uwagę, no tu jeżeli chodzi o tą sytuację, to pan Zbigniew Zwolenkiewicz jako pełnomocnik klubu, znaczy stowarzyszenia, no tego komitetu wyborczego Razem dla Powiśla, przeprosił za tą sytuację na internecie. Ja czytałem takie przeprosiny, to nie powinno mieć miejsca. Jeżeli chodzi o kandydowanie, czy praca syna pana Janusza Izdebskiego, prezesa powiatowej struktur PSL-u, myślę, że tutaj nie ma nic, to jest za dużo powiedziane, spędza sens z powiek. Pan Janusz Izdebski, tak podobnie jak ja, jesteśmy już w takim wieku, że mamy dzieci, które pracują, gdzieś pracują. Moje dzieci nie pracują tutaj na terenie powiatu sztumskiego, ale to nie znaczy, że inni potomkowie nas nie mają prawa do pracy. Ja chciałem przypomnieć, powiedzieć wszystkim, że w okresie czteroletniej kadencji przez struktury starostwa tutaj, znaczy struktury urzędnicze, przewinęło się ponad 40 osób, które korzystały ze stażu. Między innymi na tym stażu był syn pana Janusza Izdebskiego. On był i w Wydziale Ochrony Środowiska, był w Wydziale Edukacji, ale jak była taka potrzeba, to też pracował oczywiście każdy tu na stażu, ale też był na pracach interwencyjnych na przystani Białej Górze. Gdy zaszła taka potrzeba, to pilnował wspólnie z kolegami, zawiadywał tą przystanią. I dzisiaj pan Janusz Izdebski, znaczy nie pan Janusz Izdebski, a syn pana Janusza Izdebskiego, Michał Izdebski, skorzystał z propozycji pracy też na zastępstwo w Urzędzie Miasta i Gminy i z uwagi na to, że dał się poznać i w naszym urzędzie i jako człowiek pracowity, człowiek odpowiedzialny, człowiek sumienny i posiadający odpowiednie wykształcenie, skorzystał z tej propozycji i gmina skorzystała też z propozycji zatrudnienia dobrego pracownika. Ja chciałbym powiedzieć tutaj przy tej okazji, że dobrodziejstwem każdego pracodawcy to są dobrzy pracownicy. Czy to będzie pracodawca prywatny, czy to będzie pracodawca publiczny, tak jak my jesteśmy, to każdy chce mieć w swoich szeregach naprawdę kadrę odpowiednią, na którą może polegać. Także myślę, że tu nie ma nic drożnego i dzisiaj jest taka sytuacja, że został pomówiony pan Janusz Izdebski, że nie kandydował, dlatego że coś tam. Ja chcę przypomnieć na przykładzie swojej osoby. 4 lata temu też byłem pomówiony, że dzięki temu, że <clears throat> jak w drugiej turze poparłem osobiście kandydaturę pana Leszka Tabora, ale to nie mówiłem, że namawiam wyborców, tylko że ja osobiście popieram tą kandydaturę i to zostało przypisane, że dlatego, że zatrudnił moją żonę. Moja żona w Urzędzie Miasta i Gminy pracuje od 2008 roku i jeżeli pan Tabor jest takim wizjonerem, że w 2008 roku przewidział to, że ja będę w 2010 startował do Rady Powiatu i jeszcze, że zostanę starostą, no to naprawdę powinien grać tylko w totoloto.
Panie starosto, jednak nie zmienia zdania, to już fakt, większość mieszkańców trochę zdziwiła sytuacja. Też się starają o pracę w Sztumie, w powiecie, ich dzieci także i po studiach właśnie młodzież nie ma możliwości powrotu, bo jednak jakby było, miejsca, etaty są obstawiane przez lokalnych.
Nie, nie są obstawiane. Tu chciałem zaprotestować po raz kolejny. Ja już powiedziałem tu na początku tej kwestii, że w powiecie sztumskim, w samym urzędzie Starostwa Powiatowego w Sztumie 40 osób odbyło staż. To nie ty, i nikt z nich nie należy do PSL-u. Tak przychodzą różni i staż, i są też dzisiaj z tej 40, dzisiaj 5 pracuje.
Ja nie mówię.
Na zastępstwa, bo nie tworzymy etatów, bo są osoby, które przebywają na urlopach macierzyńskich, na urlopach powypadkowych, jak w przypadku pana Rafała Zamojskiego, i na ich miejsca są osoby zatrudnione na zastępstwo, ale na czas nieobecności pracowników etatowych. To nie można powiedzieć, że tylko stworzono dla... Ja już tu nie chcę przypominać, ale ja już taką kwestię, żeby naprawdę popatrzeć, ja już nie chcę mówić o tym głośno, ale jak było tworzone etaty dla i czy to wtedy nie było kumoterstwo? Etaty, ja już powiem w końcu, bo jak już zacząłem, że 2008 roku od 1 września do 2011 do 6 lutego był stworzony dodatkowy etat w naszej szkole jeden. I proszę to sprawdzić, czy to nie było kumoterstwo. Natomiast my dzisiaj nie tworzymy żadnych etatów dodatkowych, tylko są to osoby na zastępstwa. I tak jak powiedziałem, 40 osób było na stażu, z tego dzisiaj jest w chwili obecnej na zastępstwa 5 tych stażystów. I podobnie jest w gminie, bo też w gminie znam też dużo osób jest na staży, bo takie są warunki. Są ludzie, którzy na chorobowych czy na urlopach macierzyńskich panie są, no przecież te etaty muszą być dla nich zatrzymane. I dlatego proszę tego nie generalizować, że są tworzone jakieś tam, nie wiadomo, jakiś nepotyzm, że dla kolesiów, bo taka jest sytuacja.
No, to ocenią mieszkańcy przy wyborach i urnach wyborczych.
Oczywiście mieszkańcy przy wyborach.
Panie starosto, rozpoczyna się ostatni akt tej całej kampanii i członków PSL-u i innych ugrupowań w tych wyborach.
To znaczy ja wszystkim kandydatom życzę powodzenia, bo taka jest nasza natura, jeżeli chodzi o wybory, żeby każdy ma szansę, każdy dostaje prawo, żeby był wybierany i życzę wszystkim kandydatom, żeby zostali radnymi. Myślę, że każdy komitet wybrał osoby odpowiednie, przygotowane, doświadczone. Jest tu taka mieszanka w każdym komitecie, mieszanka doświadczenia, rutyny z młodością. Myślę, że to jedno i drugie jest potrzebne. Ja tylko chciałbym zaapelować, bo dzisiejszej nocy i wczorajszej nocy miały tu takie akty, jak, no myślę, że to wandalizmu, jakiejś takiej głupoty młodzieńczej, bo niektóre banery zostały zniszczone. I tutaj chciałbym, żeby naprawdę zaapelować o taką fajną kampanię, jaka była do dnia dzisiejszego, że są banery, ludzie się mogą z nimi zapoznać. Te banery zostaną potem po wyborach Uprzątnięte, one mogą się przydać, ja swój osobiście używam do przykrycia węgla, czy jako inny materiał, jako plandekę.
Plandeki.
Można też drzewka ogacić, ale tak na poważnie te nie stwarzają zagrożenia dla środowiska, bo to wszystko zostanie usunięte. I jest to bardzo taka fajna, barwna kampania i chciałbym zaapelować do tego, żeby wszyscy w sposób taki naprawdę merytoryczny podchodzili do tej kampanii wyborczej. Jest to czas, gdzie każdy chce zaprezentować swoją osobę i bardzo dobrze, i niech to jest tak pozytywnie, każdy do tego z tych kandydatów, bo ja przestrzegałem naszych kandydatów, czy do gminy, czy do powiatu, żeby nie stosować kampanii negatywnej, bo to nie służy niczemu dobremu. Naprawdę mamy szansę, skorzystajmy z tego dobrodziejstwa demokracji, że możemy wybrać ludzi, którzy nam się podobają, których obdarzymy zaufaniem i których będziemy w końcu potem rozliczać.
Panie starosto, jeszcze chciałbym powrócić do jednej sytuacji z dzisiejszego dnia. Jest sytuacja z Białej Góry, gdzie z udziałem właśnie też członka PSL, pana Warunka, który według sąsiada bardzo uprzykrzał mu życie. I chciałem zapytać w tej kwestii właśnie, jak stanowi prawo i praca urzędników odpowiedzialnych za zanieczyszczenie środowiska, inspektorat budowlany odnośnie całej kwestii.
Znaczy ja dokładnie sprawy nie znam, a jeżeli pan Warunek naruszył w jakimkolwiek temacie prawo, nie przestrzega tego prawa, to tak jak każdy obywatel jest zobowiązany do przestrzegania tego prawa. Myślę, że z tej sytuacji zostanie pan Warunek wyciągnie, jeżeli to pan, ja nie znam tematu, bo pan mówi dzisiaj, no to konflikt trwa kilka lat i jak konflikty sąsiedzkie mają to do siebie, jeżeli nie zostało naruszone prawo, to na pewno nasz urząd będzie stał na stanowisku, żeby to prawo zostało przywrócone i przestrzegane.
No, sprawa, konflikt trwa już kilka lat, można powiedzieć.
I tutaj nie będzie żadnej taryfy ulgowej i czy to jest członek PSL-u, czy każdy inny obywatel, to jeżeli nie przestrzega prawa, a prawo jest sprecyzowane w sposób taki naprawdę jednolity i myślę, że tutaj w tej kwestii nie będzie żadnych rozbieżności, że te prawo zostanie przestrzegane.
Tym optymistycznym akcentem kończę nasze spotkanie z panem starostą. Dziękuję panu.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.